Cześć, tu kamocube i witam w tutorialu do kostki 4x4x4. I teraz tak, jedyne co musicie, no może nie jedyne, no tak, no musicie umieć na pewno ułożyć kostkę 3x3x3, czyli tą tradycyjną, ponieważ no, na pewno Wam się przyda, jeżeli nie umiecie jej ułożyć, to ja Wam na pewno tego nie wytłumaczę w tym tutorialu, możecie spojrzeć na mój inny tutorial do 3x3, bo później pod koniec się układa tak jak 3x3. No a jeżeli umiecie układać kostkę 5x5, czyli taką, to wystarczy, że się nauczycie bardzo łatwego jednego algorytmu i już wszystko umiecie. Dobra, no to pomieszam kostkę i zaraz do Was wracam. Dobra, kostka jest już pomieszana, więc możemy zacząć. W kostce 4x4 zaczynamy od zrobienia centrów, czyli tych czterech, jakby czterech, no co to no. No tych czterech klocków, które są w środku na każdej ścianie. Jest to metoda dla początkujących, więc jest bardzo prosta. Ja ją jeszcze tam pomieszam. A najwyżej później nagram jeszcze tutorial do metody YAW, która jest teraz najszybsza. Która jest najszybszą metodą teraz. A więc tak, no to mamy pomieszaną kostkę. Jest ona parzysta, więc zmienia układ kolorów, czyli no zmienia, nie zmienia układu kolorów, ale nie mamy centrów, które nam wyznaczają, jaki kolor jest w danym miejscu, a więc z tym dużo ludzi ma problem. A więc tak, układ kolorów tradycyjny, biały, o, chwila, biały u góry, żółty od dołu, czyli biały naprzeciwko żółtego. Ja zaczynam zawsze od białego, dlatego tak biały, żółty. Później niebieski jest naprzeciwko zielonego, prawda? Niebieski, zielony. I czerwony naprzeciwko pomarańczowego, prawda? Ja tu może takie coś. Widzicie, i to są przeciwne kolory. No, a więc trzeba się jeszcze nauczyć takiego czegoś. Kurde, mam problem dzisiaj. Już dawno kostki nie układałem. Więc tak, dajmy, że patrzymy na biały i z przodu mamy niebieski, u góry biały i z przodu niebieski i wtedy z lewej mamy czerwony i z prawej pomarańczowy.
Sorry za małe problemy. Dobra. I teraz tak. Więc jak patrzymy z przodu niebieski, prawa pomarańczowy, lewa czerwony. Można sobie jakoś tam zapamiętać, czy tam z kostki 5 na 5, zawsze układ kolorów jest ten sam. I to trzeba znać, bo jak się pomylimy, to już tej kostki po prostu nie ułożymy, trzeba po prostu coś tam wszystko od nowa robić. A więc dobra. Zaczynamy od zrobienia tych centrów. Najpierw trzeba zrobić taki biały pasek. A więc, no nie wiem, no. Tu mamy jedną, tu mamy drugą, a więc sobie ją podsuwamy tak, aby ona tutaj weszła. Przesuwamy i mamy takie coś. I tu mamy pierwszą, teraz trzeba stworzyć drugą. Tu mamy jeden klocek i tu mamy drugi. Sobie robimy tak, żeby ona była tu. Wsadzamy, mamy klocek i mamy pierwszy center. No nie patrzymy na to, też nie patrzymy. O kurde. No na to nie patrzymy po prostu. Mamy taki center. Ten środek składający się z czterech klocków. A więc tak. Później, jak ułożymy biały, to musimy zacząć od koloru naprzeciwko, czyli jest biały, więc teraz naprzeciwko musi być żółty. A więc tu musi być żółty, więc stworzymy gdzieś tu na bocznych ten właśnie pasek. O, tu mamy już stworzony jeden. Co jego robimy tak, żeby on tu wszedł. Wsadzamy, tylko ten nam się psuje, prawda? Ten z dołu. Jak tak zrobimy, więc sobie przesuwamy, obracamy tak, żeby móc wrócić i nic nie zepsuć. I wracamy. I teraz szukamy następnego. Tu mamy. I gdzie jeszcze? Tu i tu. Prawda? Więc jak ten jest tu, to tego sobie podsuwamy tu, prawda? I... A, pomyliłem się. A to proszę. Taka trochę pomyłka. O! Mamy pasek. I teraz patrzcie. Jak tu go wsadzimy, to nie mamy jak wrócić, bo zawsze któryś zepsujemy. A więc sobie podsuwamy na miejsce tego, ten nam się psuje, przekręcamy dwa razy, bo tego mamy tu i wracamy. I ten, i ten już są wtedy zrobione. A więc tak, jeżeli mamy dwa naprzeciwko, to teraz musimy zrobić te boczne, prawda? Te wszystkie boczne. A więc tak. Nie wiem, zacznijmy od takiego, który ma już dużo zrobione. No dobra, to nie ma różnicy. Na przykład zaczniemy od Dobra, niech będzie pomarańczowy. Mamy tu jeden pasek, bo na to nie zwracamy uwagi, tylko na te środkowe. Mamy tu jeden pasek i musimy stworzyć drugi. Tu mamy jeden klocek i tu mamy drugi klocek, więc tak trochę głupio się zrobiło. Tu i tu. Więc nie wiem, no ten na przykład sobie podsunę tak, żeby nam było łatwiej. I nie wiem, tego muszę podsunąć tu, więc sobie tego jakby uciekam nim i wsadzam i go tutaj łączę z tym paskiem. A więc tak, wiemy, że jak mamy tu pomarańczowy, to tu będzie czerwony, ale co z zielonym i niebieskim? No to tak, patrzyliśmy na niebieski, prawda, wtedy. A więc tak, jak patrzyliśmy biały u góry, niebieski z przodu, to czerwony jest po lewej, a pomarańczowy po prawej. A więc tutaj mamy biały, tu mamy pomarańczowy, więc pomarańczowy jest po prawej, więc tu wiadomo, że będzie niebieski. Tu niebieski, tu czerwony, a tu zielony. Więc skupmy się na tym, które wiemy. No, tu będzie na pewno niebieski, a więc już tu go podsadzę. Mamy tu i tu niebieski. A więc teraz jeszcze łączę tutaj. Może tak, tutaj łączę w parę. O, mamy tutaj tą parę. I tu to samo, co robiliśmy z żółtym. Żeby tego nie zepsuć, to po prostu sobie jakby wsuwamy na miejsce tego, przekręcamy dwa razy i wracamy. I mamy te dwa centry. A więc teraz ostatnie dwa. I to będzie koniec pierwszej części. Dobra. I teraz jak te mamy dwa, to został jeden, bo wtedy jak zrobimy ten jeden, to drugi się automatycznie zrobi, bo nie będzie miał miejsca, gdzie się odstawić, bo on ma swoje wyznaczone miejsce. Więc się sam automatycznie zrobi. Więc tak. Niebieski naprzeciwko niebieskiego zielony, a naprzeciwko pomarańczowego czerwony. No to tam zaczynamy od którego nam się tam podoba. Tu będzie zielony, więc już od razu od tego zielonego. O kurde, to nam się zrobiło. To byśmy musieli, o, czerwony tu zrobić. O, tu robimy czerwony, tu mamy pasek do zielonego. O, tu mamy zielony, tu mamy pasek do zielonego, zresztą tam nie ma różnicy, który... No właśnie ma różnicę tak naprawdę, bo tu będzie czerwony, czyli tu będzie zielony, a tu czerwony. Czyli najlepiej zielonego tu wsadzić. Więc się zgadza układ kolorów. Biały, żółty. Biały, żółty, niebieski, pomarańczowy, czerwony i zielony. Wszystko jest w jak najlepszym porządku.
A więc tak, to jest koniec tej pierwszej części tutoriala. Zapraszam do drugiej, gdzie będziemy te krawędzie jakby łączyć w pary. No a w trzeciej części, no tak naprawdę ta druga będzie łączyć w pary, a reszta jak w 3x3. Więc dzięki wielkie i zapraszam do drugiej części.